Dziś o dziewiętnastej czterdzieści pięć Mam Talent, a o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć Narodziny Gwiazdy.
Przed chwilą byliśmy świadkami wymiany zdań pomiędzy jednym zdrajcą a drugim zdrajcą.
The Traitors Zdrajcy. Nowy odcinek jutro o dziewiętnastej czterdzieści pięć w T V N. A po programie poznaj tajemnice uczestników, komentuj na żywo i oceniaj to, co się wydarzyło.
Sponsorem programu jest Samsung, producent odkurzacza bezprzewodowego Bespoke Jet A I z automatyczną stacją czyszczącą.
Na program zaprasza sponsor, właściciel marki Dolina Noteci, producent karmy dla psów i kotów Rafi.
Sponsorem programu jest producent przeciwzmarszczkowych kosmetyków z peptydami Perfecta Skin. Perfecta.